Cześć, tutaj Ania. Zanim zaczniemy, chciałabym dać Wam znać, że jest to druga część odcinka Dokończ tę melodię z piosenkami z filmów Disneya, a pierwszą część znajdziecie na naszym kanale.
Hey everybody.
Hello.
Welcome.
Czy te oczy mogą kłamać?
Dzikie. A to tak powinno być.
Dzikie, dzikie uszy. Dzikie uszy, ale jeszcze jak będę falować właśnie tak.
Ja się strasznie stresuję.
Ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie, których ludźmi nazywać chce twój świat. Lecz jeśli pójdziesz tropem moich braci,
dowiesz się najświętszych prawd, dowiesz się największych prawd, najświętszych prawd.
Czy wiesz, czemu wilk tak wyje w księżycową noc? I czemu ryś tak zęby szczerzy rad?
Znałam to!
I know every mile will be worth my while. I would go most anywhere
to feel where I belong.
Yes!
Yes!
Aue, aue, już blisko ląd za mgłą, na horyzoncie rośnie wyspy brzeg. Aue, aue, w pamięci ciągle mamy dom.
Coś tam, coś tam, na drodze tej.
<laughs> Tak, i co, coś tam. Aue, aue, w pamięci ciągle mamy dom.
I patrzymy, i za siebie nie, i patrzymy się, hej.
<laughs>
I nie rozglądamy.
Nie.
I kiedyś się spotkamy na drodze tej.
Nie. Co z tym domem?
I kiedyś go znajdziemy.
Tak.
Wspaniały świat niespotykanych dziwów moc. Nikt nie zawróci nas.
Z pomiędzy gwiazd, gdy wokół lśniąca brylantami noc.
Nie wiecie, co w moim sercu się <laughs> kryje. Chcę żyć i przeżyję. Nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę wam, nie.
Kto nie dotrze do fal, nie popłynie na ich grzbiecie, a wy tak właśnie chcecie. Nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę wam, nie.
Yeah!
Ostatniej linijki też nie widzę.
Przeczytać książkę chcę, więc biorę wszystkie trzy i namalować coś. No, zafałszowałam, nie pamiętam. Galeria mi się śni, z drutami szarpie się, upiekę ciasto i...
Co to za piosenka? Magdy Gessler? Zjem ja sobie z kimś. Nie?
When you wish upon a star, makes no difference who you are. Anything your heart desires will come to you.
To nowy świat i widok, że brakuje tchu. Nikt nam nie powie stać, nie każe spać.
Nie wmówi nam nic.
Więcej!
Więcej, tak?
<clears throat> No nie.
Nie wmówi, że do to bajki. Nie wmówi, że to bajki.
Dobra.
Można się przejrzeć.
Dlatego usta są potrzebne tak. Dotyk ich to zakochania znak. Tego, kto tak pocałuje mnie. Tego, kto tak pocałuje mnie.
Pokocham se.
Zaczarowanej!
A no tak. A ja śpiewałam w Zaczarowanej jako ptaszek.
Nie byłam jeszcze księżniczką, bo byłam za malutka.
Ty drucha we mnie masz.
O nie, to jest najgorzej, bo ja tu mylę tekst.
Ty drucha we mnie masz.
Mhm.
Kiedy szukasz, gdzie twój kąt?
A przytulny dom jest wiele mil stąd.
Aha.
Nie zapomnij, bo popełnisz błąd, że ty drucha we mnie masz. Jezus, to przecież nie druga zwrotka.
Co mam powiedzieć prócz drobnostka? Ten ocean, słońce, świat.
Kojarzę.
Hej, jest okej, jest okej, drobnostka.
Drobnostka. Drobnostka. No to poddaję się, wiem, co to za piosenka. Drobnostka, drobnostka.
Co mam powiedzieć prócz drobnostka? Ten ocean, słońce, świat. Hej, jest okej, jest okej, drobnostka, bo jestem zwykły półbóg, łata brat.
Just look at the world around you, right here on the ocean floor. Such wonderful things surround you.
What more is you looking for?
<laughs>
Pierwszy raz jak sięga pamięć, będzie bal i świateł moc. Pierwszy raz jak sięga pamięć.
Przetańczy.
Nie prze. Nie za. Nie wy. Nic.
Tańczyć będę całą noc.
<laughs> Tak.
Punkcik dla Małgorzaty.
Ale dobrze, przetańczyć z tobą chcę całą noc.
Całą noc.
Lustro odpowiedź zna, gdzie jest to drugie ja? Niechaj ono zdradzi to, radę niech już da. Którą drogą odejść stąd? Która z nich jest zła? Albo którą drogę wybrać mam, bo są dwie wersje. To jest Edyty Górniak.
Ta pierwsza była dobra.
Która z nich jest zła?
Zrobiła to, zrobiła to.
I love this song!
Masz w sobie wiarę, kiedy się zdaje, że się nie uda nic.
No to jest kolejne.
Ona daje siłę, by się wzbić,
Jeśli to jest ten moment, to zaczynam teraz ja czy jeszcze?
bronić marzeń.
W bitwie o szczęście, o to by razem być.
Aha.
Nigdy nas nie pokona nic. Nie. Oh.
Czy wiecie, co to jest za rzecz? To jest dzikie ucho niezgody.
Hej, stuk, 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 tik, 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 tu pod ziemią, dzień po dniu.
Nóżki.
Wciąż puk, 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 tik, tik, tik.
Do pracy by się szło. Hej ho.
Ale to jest ta piosenka.
Nie, no nie wiem.
Podoba nam się tu.
Look for the bare necessities, the simple bare necessities. Forget about your worries and your strife. I mean the bare necessities.
It's from The Beauty and the Beast.
<laughs> Can I tell them where it's from? <laughs> The Jungle Book.
Yeah.
This is the most famous song from Jungle Book. That's why a bear... Can I sing it?
Yeah.
<laughs> That's why a bear can rest at ease with just the bare necessities of life. Come on, Mowgli. <laughs>
Który znalazł, który jest gdzieś tam, tam gdzie pragnę być.
To nie ta część. Szukam tego tekstu w tej piosence, nie mogę znaleźć.
Ja mogę całą zaśpiewać. Gdzie się niebo i morze chcą zejść, coś woła.
Chyba No dalej co?
Daleko stąd marzenia są.
I co dalej? Tak.
To to? To jest refren. No co ty?
Nie wiem co widzę. Widzę światło na wodzie, co lśni.
Lśni jak ogień.
A tak to leci. No dobra. No ale brawo, piona, słuchaj, pięknie.
Chcę mieszkać tam, kiedy jest cień lub w słońcu brodzić dzień cały, wśród ludzi żyć.
Wolną już w ich świecie być, naprawdę chcę. Zależy, która to zwrotka, no dlatego mi się pomyliło.
Brawo.
Wolną już być było w ostatniej, a tu jest jeszcze w ich świecie być.
Brawo to! Brawo! Mała syrenka.
Duch żyje w nas, duch nami lśni, pilnuje z nieba.
O, Biegu nocy dni, na straży prawdy. To już nie ma tego dalej, to już jest tyle.
Nie, już wystarczy ci to.
Arabska noc, jak arabski dzień, ma w sobie ten żar, co sprawia, że czar
Chodzi z tobą jak cień.
<laughs> Dobrze.
See the light as it shines on the sea, it's blinding, but no one knows how deep it goes. And it seems like it's calling out to me, so come find me.
And let me know what's behind that line, what's beyond that line. Will I cross that line? Yeah! <laughs> Oh my God!
Nie, no nie zgarniesz to, ale no spróbujmy.
No spróbujmy.
Co mamy taniec? <laughs> Czekaj, nie tak to. Co mam wykonać? Taniec hula? Jeśli masz ochotę dziś na wieprzowiny kęs, zjedz mojego krupa, bo nie znajdziesz lepszych mięs. Od ohydnych słoń, wtop się w schabu woń.
Jeszcze raz, proszę. Jeszcze raz.
Co mamy wykonać? Taniec hula? Jeśli masz ochotę dziś na wieprzowiny kęs, zjedz mojego kluba, bo nie znajdziesz lepszych mięs. Od ohydnych stroń, wtop się w schabu woń.
Ugryź szynkę. <laughs> Jap, jap. Tłustej szynki, jap, jap. Ale proszę, jap, jap, macie bracie w nosie, macie.
Więc nie czekaj, do kolejki goń.
O, no tak, no zło.
Znałaś to?
Tak.
No?
Tam pałac w słońcu lśni.
Znam po angielsku.
My w złote wejdziem drzwi
I weselny dzwon.
Czegoś tak to chyba było.
Polskiej wersji nie znam niestety.
A potrafisz zaśpiewać angielską?
Someday my prince will come. Someday I'll find my love, and how thrilling that moment will be when the prince of my dreams comes to me.
O, zas się.
Boże, jak uwielbiam to, jak ona pięknie śpiewa to.
Dajemy punkcik za to, nie da się za to nie dać punkcika.
Dostanę? A jak jest po polsku?
Powiedzie nas na tron. W życiu bym tego nie zgadła, mimo tego, że znam to, bo...
Na tron?
Blisko już do walki, naprzód gna ha, ha, ten czas. Tylko twardy rozkaz łączy mnie i was.
Lepiej.
Lepiej odejdź, bo dla ciebie brak miejsca.
Więc gnaj stąd, co tchu, z ciebie nic tu nie da się zrobić tu. Silny bądź, musicie być jak szalona rzeka, jak tajfun, który obali nasz wyniku, a równocześnie tak tajemniczy, jak księżyc, co wygląda tu za chmur.
To jakiś banał, lat przybywa, a serce coraz głupsze. Mój rozum krzyczy, weź się w karby.
Lecz serce głuche, gdy się uprze. Przestań, coś tam, na, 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 na.
Kogo chcesz czarować? No, serce masz na wierzchu, już straciłaś głowę. Na, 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 oh, oh. Co to? To nie ani słowa, a sio. Co z tego każdy się dowie, o, o. Nie powiem, że pokochałabym go.
And can you feel the love tonight, tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds
believe the very best.
Yeah! Yes! <laughs> Hell yeah!
We włosy zaplątał się wiatr, kamień z serca mi spadł, to dopiero początek. Nogi do biegu się rwą.
Jestem wolna jak ptak.
No.
Kraina lodu, miłość stanęła w drzwiach i to jest, jak oni tam w tym duecie, więc ciężko mi jest to zaśpiewać.
Niewiarygodne co, że my tak pół słowa, nie kończ, wiem to.
Tak, ale tam jest, już od dziś ciebie dziś mi zesłał los, nie będzie trosk.
Już od dziś ciebie dziś mi zesłał los, nie będzie trosk. Odkrywamy szlak nieznany w dawnych dniach. Miłość stanęła w drzwiach.
Jezu, ja refren jakby
Miłość stanęła w drzwiach.
Miłość stanęła w drzwiach, z nią ty.
A potem nie było i ja, i ty, i my.
i ty, I ja, i my, i oni, i one.
Sam wszystko to chcę zobaczyć.
Yeah.
Ci obcy są tacy sami jak ja. Powiedz, czy to znaczy,
Że może to... Powiedz, czy <laughs> to znaczy, że może coś wspólnego ze mną, że może to wspólnego ze mną coś ma. Tak! Jezu, słuchajcie, to nie jest takie hop siup, że się śpiewało tyle razy, ale...
Dziękuję, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Kto waszym zdaniem zasługuje na miano króla i królowej Disneya? Dajcie znać w komentarzach i koniecznie zajrzyjcie na nasz Instagram i Facebook, gdzie znajdziecie więcej materiału z tego odcinka. A dzisiaj chciałabym specjalnie podziękować następującym patronom: Mateusz Błaszczyk, Krystek Tok, Patryk Leszczyński, Mikołaj Szymański, Michał Radomski, Maclaw 89 i Adam Szczykutowicz. Bardzo wam dziękuję za to wsparcie.
Jak ona wszystkie dubbinguje, to jak ja mam zgadnąć to?
Z tego dubbingowałam, okazało się dwie, ale to jeszcze tak było.
Dobra, cicho.
Dobra, czyli czy to, czy to, czy to, czy to? Wracam do gry, do gry wracam. Na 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 ta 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 ta.
He's back.
5-3 wygrywa dzisiaj Magda.
<laughs> A przynajmniej dzisiaj cokolwiek zdobyłam, bo ostatnio jestem cały czas na zerze.
But point 6-5 Sammy is today.
No gratuluję ci.
No bardzo ci dziękuję. Ale to była wyrównana walka.
Ale to była ciężka walka.
Bardzo ciężka walka i trochę powinniśmy iść do Częstochowy na kolanach za to.
Nie, chodź na Króla Lwa pójdziemy dzisiaj.
Zrobimy tak, że zaprosimy tu patronów, którzy byli tacy mądrzy i nam to wszystko wymyślili i niech oni się teraz zgadują nasze piosenki.
Did you like this video? Give us a like.
Subskrybujcie nasz kanał. Tak, Dzikie Ucho, yeah, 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 yeah.
And what are your favorite Disney songs?
Leave a comment below.
Przepraszam.
Pam, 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 para, para, pa.